Słowa Ewangelii według świętego Łukasza, 9 rozdział, wersety 7-9. O wszystkich tych wydarzeniach posłyszał również tetrarcha Herod i był zaniepokojony. Niektórzy bowiem mówili, że Jan powstał z martwych, inni, że zjawił się Eliasz, jeszcze inni, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. A Herod mówił: Jana kazałem ściąć. Któż więc jest ten, o którym takie rzeczy słyszę? I starał się go zobaczyć. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Posłuchajcie dzisiejszej aklamacji. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak tylko przeze mnie. Chodzi tutaj o to, że możemy mieć różne osoby, które prowadzą nas do Boga. Różne osoby, spowiednik, kierownik duchowy, święci. Te wszystkie osoby mogą nam pomagać w tym, żeby iść do Jezusa. Ale jednak tym sednem właśnie jest Jezus, żeby z Nim mieć relację. Z Nim, tylko przez Niego się przychodzi do Ojca. Maryja jest też także naszą pośredniczką, ale ona prowadzi nas do Jezusa. Ona wskazuje nam na Jezusa. Ona nie pokazuje na siebie, tylko w swojej głębokiej pokorze mówi: nie zwracajcie na mnie uwagi. Zauważcie, jak mało fragmentów jest o Maryi, a Maryja była bardzo ważną postacią w Biblii. Jest bardzo mało o niej napisane. Tak samo Maryja, Pan Jezus nazywa ją niewiastą, a była to bardzo ważna osoba dla Pana Jezusa, ale ona sama też prosiła Boga, żeby nie wspominali ewangeliści, co jest konieczne, a tak to nie ma o niej za wiele. Niech Maryja właśnie będzie naszą pośredniczką, która będzie prowadzić nas do Jezusa, a Jezus prowadzić nas do Ojca. W dzisiejszym psalmie jest także: niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze. Myślę, że tutaj jest też takie odniesienie, żeby we wszystkim tak naprawdę, co robimy, był Bóg. Żeby nie tylko na modlitwie mieć z Nim jakąś relację, że po prostu przychodzimy i na modlitwę modlimy się, tylko żeby właśnie to była część naszego życia, że tak jak z przyjacielem, żeby to była dla nas ważna osoba, z którą chcemy się dzielić. Czasami mamy takie, Panie Boże, wiesz, a przecież Ty wszystko wiesz, ale i tak powiedzmy Mu o tym. To jest nasz przyjaciel. Nie musimy przed nim nic ukrywać, możemy sobie z nim pogadać, nasłuchiwać odpowiedzi.
On chce być właśnie naszym przyjacielem. Jeszcze dzisiaj mi się podoba bardzo pierwsze czytanie, posłuchajcie fragmentu z Księgi Aggeusza. Tak mówi Pan zastępów. Ten lud powiada, jeszcze nie nadszedł czas, aby odbudowywać dom pański. Wówczas Pan skierował te słowa przez proroka Aggeusza. Czy to jest czas stosowny dla was, byście spoczywali w domach wyłożonymi płytami, podczas gdy ten dom leży w gruzach? A teraz tak mówi Pan zastępów. Zastanówcie się dobrze nad swoim postępowaniem. Siejecie wiele, lecz plon macie lichy. Przyjmujecie pokarm, lecz nie macie go dosyta. Pijecie, lecz nie gasicie pragnienia. Okrywacie się, lecz się nie rozgrzewacie. Ten, kto pracuje dla zarobku, pracuje dla dziurawego mieszka. Możemy się tak usprawiedliwiać, a teraz nie ma czasu na to. Ale zacznijmy jutro. Ale nie teraz na to czas. Naprawdę nie czuję powołania w sobie, nie czuję motywacji. Odpuśćmy sobie to. A Bóg mówi, czy to jest czas stosowny dla was, byście spoczywali w domach, nic nie robili, lenili się. Trzeba właśnie odbudować tą relację z Bogiem, żyć dla Niego, kochać Go. Pomyślcie sobie właśnie dzisiaj nad tym tematem. Starajcie się słuchać to, co Jezus do was mówi poprzez innych ludzi, poprzez różne znaki. Spróbuj się też tak popatrzeć, przez co Bóg chce cię pokierować. Pozwól sobie popatrzeć na świat takim, jak widzi go Bóg. Że wszystko jest naprawdę po coś. Że to, że teraz jesteś w tej sytuacji, to ta sytuacja ma konkretny sens dla ciebie. Tak więc niech wasz plon będzie obfity. A błogosławieństwo Boga Ojca Wszechmogącego niech zstąpi na nas wszystkich i pozostanie na zawsze w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Amen. Uśmiechnij się. I do roboty. Z Bogiem.